SEO bez agencji, część 17. Najprostsze poprawki techniczne, które podnoszą SEO. Zrób te trzy proste rzeczy, a Twoja strona będzie dużo lepiej zoptymalizowana pod Google. Pierwsze i najważniejsze, szybki hosting. I uwierz mi, 90% hostingów w Polsce jest tragiczna. Znajduje się tam 10% hostingów, które są dobrze skonfigurowane, kilku nie przetestowałem. Tu jest największy problem. Słabej jakości hosting i overselling. Jeżeli chcesz na ten temat wiedzieć więcej, napisz w komentarzu, wytłumaczę Ci, czy Twój hosting jest dobry. Szybki hosting to jest podstawa. Włącz cache, pamięć podręczną przeglądarki. Tak, cache jest bardzo ważne, ponieważ zapisuje stronę bez potrzeby na przykład wykonywania skryptów PHP itp. Masz, przypuśćmy, stronę na WordPressie, wchodzi na nią użytkownik i muszą się uruchomić skrypty, które wygenerują front tej strony. Cache polega na tym, jest stworzony dla użytkownika zrzut już gotowej strony i każdorazowo nie trzeba wykonywać tych skryptów, więc strona ładuje się szybciej. Kolejnym elementem jest to, co mówiłem już we wcześniejszych rolkach, optymalizacja zdjęć. I naprawdę zoptymalizowanie zdjęć może przyspieszyć Twoją stronę o 20-30%, jeżeli masz ciężkie zdjęcia na stronie. I teraz mamy kolejną kwestię. Masz godzinę na podjęcie jakichkolwiek działań, nawet najprostszych, żeby sprawdzić swoją stronę. Możesz napisać komentarz: Rafał, czy możesz sprawdzić moją stronę, czy działa szybko? Sprawdzę i Ci odpowiem. Masz godzinę, żeby zapisać ten temat na później, masz godzinę, żeby zapisać tą rolkę i ustawić w kalendarzu przypomnienie. Jeżeli tego nie zrobisz w przeciągu pierwszej godziny, nie wrócisz do tego tematu i nie zrobisz nic dla swojej strony, więc masz godzinę na podjęcie działań.